3, 2, 1, akcja!
Jesteśmy w Toruniu. Ja jestem po 2 tygodniach ciężkiej pracy tutaj i stąd pomysł, żeby gdzieś wyjechać, odpocząć na chwilę, a w tle scena z serialu Lekarze. Toruń to jest naprawdę piękne miejsce, zresztą widać, ale może jakiś wypad gdzieś w dzicz Pojezierze Brodnickie. Mamy kilka bardzo ładnych opcji. Mamy spa, jest jezioro, ładny widok. Dobra, bukuję. Czyli tak, imię, nazwisko, 2 osoby dorosłe, 2 pokoje, 0 dzieci, bo to ma być wyjazd babski. Dobra, mamy to. Jedziemy.
Agnieszka babski weekend postanowiła spędzić z przyjaciółką Martą. Dziewczyny poznały się w pracy 3 lata temu.
Dzień dobry.
Możecie chodzić z bagażem?
Dziękujemy.
Podobno od pierwszego cześć wiedziały, że będą mogły na siebie liczyć.
Dzisiejszy masaż, jaki Pani wykonam, to masaż Secret. Jest to masaż relaksacyjny całego ciała.
Ale przyjemnie.
Bardzo.
Ale czad.
Tak właśnie powinien wyglądać taki weekend.
Kobiecy weekend w spa.
Kobiecy weekend w spa.
Witam serdecznie, nazywam się Mariusz.
Agnieszka?
Marta?
Fajnie, że przyszłyście do mnie na zajęcia golfowe.
Za lekko.
Pokażemy, czego się nauczyłyśmy przez ten czas tutaj. Naszym celem jest ta czerwona chorągiewka.
3, 4.
4.
Zobacz, Aguś. Miasto zostało założone w 1298 roku.
8, czyli ma 715 lat.
715 lat.
Czyli to właściwie jest koniec już naszego pobytu tutaj, naszego wyjazdu, babskiego weekendu. Było cudownie.
Cudownie.